Według Rzeczpospolitej, później to potwierdzała także INTERIA i Onet. To nie rosyjski dron, ale polska rakieta, która miała ten dron strącić, trafiła w dom. Czy to coś zmienia w całej tej historii, którą znamy od tego tygodnia?
Nie zmienia oczywiście tego, że cała sytuacja miała miejsce z powodu działań rosyjskich i to Kreml i Władimir Putin ponoszą winę za to, co się stało, więc to jest poza nawiasem jakiejkolwiek dyskusji. Natomiast oczywiście bulwersujące jest to, że wiele na to wskazuje. Ta informacja była trzymana w tajemnicy nie tylko przed opinią publiczną, ale także przed panem prezydentem, jego najbliższymi współpracownikami. Przypomnijmy, odbywała się przecież jakiś czas po tym wydarzeniu Rada Bezpieczeństwa Narodowego i wedle oświadczenia Biura Bezpieczeństwa Narodowego informacja o tym, że to była część rakiety, cała rakieta, a nie dron rosyjski, właśnie która spadła na ten dom, nie została tam podana. No to oznacza, że okłamano prezydenta, bo przecież każdy specjalista, fachowiec, który pojawił się tam na miejscu, od razu chyba zauważył, że to nie był dron rosyjski, tylko rakieta.